Strefa stylu RAM.
Great look, great style.
Dzisiaj w strefie stylu Radio RAM na osiemdziesiąt dziewięć i osiem F M pokazujemy Wam języki, języki obce. Zachęcamy do tego, by w tym poznawaniu języków obcych się rozwijać i ciągle kształcić. I o tym właśnie rozmawiać będziemy z naszym kolejnym gościem, z panem Marcinem Bednarkiewiczem z British Center. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No to zacznijmy właśnie od tej chęci przemożnej samorozwoju, doskonalenia się i kształcenia, bo chciałem pana zapytać o motywację. Pewnie wśród naszych współobywateli, mieszkańców Wrocławia jest całe mnóstwo takich, którzy myślą sobie, no przecież komunikuję się w języku angielskim, tak? W różnych sytuacjach. Daję sobie radę. Nawet czasami jakiś serial sobie obejrzę, bo odpukać, nie ściągną mi się napisy, prawda? I będzie po prostu skucha. To dam radę, tam pojmę, prawda? No więc po co? Po co? Jak znaleźć tą motywację, żeby w pędzie codzienności jednak zrobić to dla siebie, by się w tym kształcić, być coraz lepszym?
Oczywiście.
Ja już nawet nie mówię o tych, którzy w ogóle nie zaczęli jeszcze swojej przygody z językiem.
No oczywiście. Oczywiście, że tak.
Mhm.
Jeżeli chodzi o tych, e, o tych, którzy już e, rozpoczęli przygodę z językiem angielskim na przykład, czy w ogóle z jakimkolwiek językiem, e, to myślę, że bardzo ważne jest to, żeby w, dojść, dojść do jakiegoś poziomu, który nas satysfakcjonuje.
Mhm.
Zatrzymanie się takim w połowie drogi, tak że rozumiem coś tam piąte przez dziesiąte nie za wiele, nie stanowi.
Coś tam powiem, albo please, albo welcome, w sumie nie ma znaczenia.
Tak, tak.
Mhm.
I w, i w zasadzie nie wiem, nie wiem za bardzo, o co chodzi, mhm. ale, w, ale na wszelki wypadek, w, na wszelki wypadek powiem. Myślę, że człowiek też się e, zaczyna blokować w pewnym momencie, w, e, nie znając tych e, już języka na takim poziomie naprawdę wystarczającym. E, Dlatego myślę, że największa motywacja to płynie e, właśnie z wnętrza.
Mhm.
E, Każdy, e, każdy sam w pewnym momencie patrzy i widzi, oj, kiepski ten mój angielski, kiepski ten mój francuski, mogłem w, już tak dawno się nie...
Znowu chciałem tyle powiedzieć i po prostu nic.
Tak jest, dawno się w, chciałem, chciałem nauczyć, ale jakoś, jakoś nie było czasu.
<laughs> Nic się nie udało. Mhm.
A jednak właśnie czytanie książki chociażby w języku w oryginale nie ma nic piękniejszego niż nic, żaden tłumacz nie odda tego w taki sposób, jak mógłby to zrobić w, autor.
Po angielsku. Mhm. Proszę powiedzieć, bo pan jest doświadczonym lektorem, to z tego doświadczenia wynika, że jeżeli chodzi o tą chęć rozwijania się i poznawania języka, to większa jest u tych osób, które znajdują tą wewnętrzną motywację do samodoskonalenia, czy u tych, którzy przychodzą dlatego, że jest to potrzebne na przykład do kontaktów w pracy. Prawda? Żeby być biegłym również w piśmie i w mowie, no to szef każe, pracownik musi.
Zdecydowanie. Oczywiście zdecydowanie większą, Większą motywację mają ci, którzy biorą ją, <clears throat> przepraszam, biorą ją z wnętrza, bo w, nic nie da nam takiej przyjemności chociażby, jak w samodoskonalenie się, to chęć tego, że sami, sami wiemy, co, sami wiemy, co chcemy.
Mhm.
Nie jest to na nas wymuszone gdzieś tam odgórnie, jakby to było w wypadku pracy, bo to jest nam potrzebne do awansu czy do czegoś.
Mhm.
Jeżeli uda nam się w, znaleźć w sobie właśnie tą motywację, jeżeli widzimy, że brakuje nam czegoś i sami chcemy się dowiedzieć, to ten głód wiedzy jest jednak naj...
Najlepiej napędza po prostu nas do tego.
Dokładnie, najlepiej, najlepiej smakuje.
Mhm.
<laughs>
A, a proszę powiedzieć, bo na pewno też styka się pan z wieloma metodami. Ja już nie mówię o jakichś kosmicznych tam, że nie będę przywoływał żadnych nazw, ale tam, że to że samo się wtłacza, prawda? Mniej więcej, że, że język się sam wtłacza, po prostu człowiek za chwilę już mówi i pisze.
Tak.
Ale właśnie chciałem, chciałem zapytać o, o pański stosunek do tego, że są szkoły, które proponują nam takie nierównomierne rozwijanie się w tym języku, ze szczególnym uwzględnieniem tego, żeby się komunikować w mowie, a to, co tam będzie w piśmie, to jakby jest mniej istotne. Jakby pan się do tego odniósł?
Zdecydowanie, zdecydowanie uważam, że w, nie można położyć nacisku tylko na jedną, na jedną umiejętność językową.
Mhm.
Generalnie w British Centre staramy się, staramy się tak działać, aby nauczyć się, nauczyć się wszystkich, wszystkich zdolności językowych naraz. Staramy się tak w zasadzie bombardować słuchacza wszystkimi możliwymi, wszystkimi.
I czy wtedy też ten komunikacyjny nasz poziom będzie się rozwijał bardziej, jeżeli też będziemy mieli ten bodziec w postaci czytania i pisania? Też można byłoby tak powiedzieć?
Myślę, że tak, tak, dlatego że w czytanie, czytanie, pisanie, jak również rozmowa, to jest wszystko część jakby jednego języka.
Mhm.
Jeżeli postawimy tylko i wyłącznie na komunikację, to w, nagle znowu napotkamy jakieś płotki, tak, że
Mhm.
wyjedziemy za granicę i okaże się, że w, trzeba coś gdzieś napisać, trzeba coś przeczytać i, i, stają, i zaczynają się problemy. Natomiast jeżeli...
Albo na przykład w tej pracy, bo mamy tę rozmowę kwalifikacyjną, ale potem też dochodzi do tego, że sorry stary, ale napisz maila do tego faceta w Kanadzie.
Oczywiście, tak jest.
A my, Boże, gdzie?
Oczywiście. Jeszcze maila muszę pisać, a jak to się pisze w ogóle?
Maila? Właśnie, jak to w ogóle, co z tymi literkami?
Więc e, dlatego, dlatego stawiamy też, e, stawiamy i w ogóle należy, myślę, stawiać na to, żeby e, Korzystać, korzystać pełnymi garściami jakby ze wszystkich, ze wszystkich zdobyczy dotychczasowych w nauce języków.
Z tego co wiem, to również naucza pan najmłodszych kursantów.
Tak, tak, tak.
Rozumiem, że to jest największa frajda.
Jest to największa frajda i jest to jednocześnie największe wyzwanie, bo nie ma tak wymagającej, wymagających słuchaczy jak dzieci.
Dzieci wszystko powiedzą.
Oczywiście, jak jest jakieś nudniejsze zadanie, natychmiast, natychmiast już jest...
Nie, słabe, ale pan wymyślił.
Tak, dokładnie, to jest ten, to są te głosy.
Tak? <laughs> Mhm.
Ale całe szczęście takich głosy nie słyszymy zbyt często, więc e, udaje nam się, udaje nam się tak zaciekawić e, dzieci, czy to poprzez e, zajęcia z, ba- z bajkową postacią, bo mamy, to, to jest jakby nasza, e, nasza specjalizacja, że nagle na zajęcia do dzieci zamiast tego le- pana lektora, który zawsze przychodził, przychodzi bajkowa postać, czy to Kubuś Puchatek, czy to Księżniczka, czy Śnieżynka.
Mhm. Zresztą, drodzy Państwo, tutaj mamy taki fragment lekcji. Jeżeli chodzi o jakość nagrania, to ona nie jest radiowa, ale mniej więcej słyszymy, że atmosfera na zajęciach jest rzeczywiście zabawowa. Spróbujemy.
To teraz mówimy głośno head. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Głośno. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
No tak, no, rodzice płacą za kurs, a tu jest regularna zabawa po prostu.
Ewidentnie, na zabawie to się wszystko opiera.
<laughs> Mhm. No dokładnie. Mhm.
Gdyby nie zabawa, to myślę, że nic by z tego, nic by z tego nie wyszło. Dzieci poprzez zabawę najlepiej się uczą. To jest dla nich największa motywacja. Pytał pan wcześniej o motywację, to dla dzieci najlepszą motywacją jest to, żeby było fajnie. Jeżeli ten angielski jest ciekawy, jak, so, jak jest dużo zabaw, jeżeli jest, są kolorowe, kolorowe obrazki wszędzie dookoła, to one same, same się do tego rwą, one same przychodzą i pytają, a jak się nazywa gwiazdka po angielsku, a jak, a jak powiedzieć na kubek.
No tak, bo jak nie jest fajnie, to... Mhm. Mhm.
Staramy się też, też tak się bawić, żeby te zabawy miały taki związek bliski z rzeczywistością dla tych dzieci. Bo przez to, że, w, że dzieci korzystają właśnie z naszego, z, te, z tego, co mamy pod ręką, one chętniej nauczą się właśnie tych słów, te, tych, które otaczają ich w przedszkolu, w szkole, a także, w, a także te, które spotykają czy to w domu, czy na ulicy.
Mhm.
Także, w, a przy okazji, przy okazji nie jest to oczywiście, nie piszą, nie rysują tylko. Rysowanie oczywiście też się zdarza, ale to jest jakby w, z boku. Stawiamy na tą komunikację przede wszystkim, ale na niej nie poprzestajemy.
Pan powiedział, że to jest trudny i wymagający odbiorca takiego nauczania.
Bardzo.
Ja mam znajomego, który naucza tajlandzkie dzieci angielskiego. To jest podwójnie trudne, ponieważ w Tajlandii w ogóle wszystko musi być fajne.
O kurczę.
Musi być fun, po prostu jak nie ma fanu, to nawet dorosły się nie chce uczyć, dziecko potrójnie.
O, no tak. Oczywiście.
<laughs> Także rozumiem, co pan chciał powiedzieć. Ale to jest chyba rzeczywiście metoda, która jest najbardziej skuteczna. Tutaj też słyszałem o zajęciach roleplay, które mają miejsce w szkole.
Mhm.
Co to takiego?
Roleplay to zajęcia, na których dzieci uczą się odgrywać scenki, które obrazują takie sytuacje, które, na które mogą natknąć się w życiu codziennym. Na...
Czyli zamiast takich tam dialogów z, z książki, to po prostu to jest o, o, teatrzyk robimy, tak?
Tak jest.
Coś takiego.
Jak najbardziej.
Mhm.
W, e, robimy teatrzyk, to dzieci same odgrywają, czy to panią na lotnisku i, w, e, i dwóch celników, którzy jej sprawdzają torbę i nagle jest jakiś problem.
Mhm.
E, czy to chociażby w, e, panią w sklepie, która nie ma wydać reszty, w, nie ma wydać reszty, a potrzebują kupić na przykład dwa kilo cebuli i jeszcze do tego w, ogórki czy rzepę. Czy w restauracji, czy na poczcie i tak za każdym razem w takich sytuacjach, w jakich dzieci mogą mieć szansę skorzystać z języka angielskiego.
Mhm. Ja rozumiem, że tam po prostu wśród metod, które pan stosuje, nie ma takiej, która byłaby zbyt daleko idąca, przesadna, po prostu rozpieszczacie te maluchy, bo nawet jest misio jakiś, to wrocławska policja chyba tygrysa takiego, czy tam lewka, a wy macie, a wy macie Britusia.
Tak, tak. Policja ma lewka. Zgadza się. My mamy misia Britusia. Brituś to jest taki, to jest pacynka, to jest e, sympatyczny, futrz-, futrzany brązowy misiu.
Widziałem fotkę nawet, bardzo sympatyczny, bardzo sympatyczny człowiek, rzec by można, gdyby to nie miś.
Tak? <laughs> Bardzo sympatyczny.
Mhm.
Tak jest. E, jeszcze e, dzieci uwielbiają Britusia. Dzieci w, e, poprzez Britusia poznają jakby właśnie cały angielski świat. Bo to Brituś uczy ich, e, jak są konkretne, e, jak nazywają się konkretne rzeczy w języku angielskim. To Brituś im pokazuje, e, w jaki sposób e, można, można się bawić po angielsku. E, I, i
To pan się wysługuje tym Britusiem po prostu.
tak, bezczelnie się nim wysługuje. <laughs> Jest...
Niewolnicza praca Britusia.
No nie, Brituś bardzo kocha swoją pracę, to trzeba powiedzieć, i, w, i dzieci w, lubi patrzeć na szczęśliwe dzieci.
Mhm. Lubi, ja rozumiem.
Co, co ma miejsce w zasadzie w większości.
Proszę powiedzieć na koniec, to oczywiście trzeba byłoby pewnie przebadać to jakoś, zrobić taki jakiś ogólnonarodowy sprawdzian, ale myśli pan, że znajduje uzasadnienie taki zarzut, który jednak często słyszymy pod swoim adresem, mówię o Polakach wszystkich w ogóle, że no i kompletnie w ogóle po prostu nie garną się do, do nauki języka, a jak już mówią po angielsku, to strasznie.
Tak. Nie, nie, to jest zdecydowana przesada. Polacy właśnie uważam, że coraz chętniej korzystają z języków obcych. Zobaczyliśmy przecież, że jest to bardzo ważna, bardzo ważna część życia, poznawanie języków obcych. I w, gdyby nie, gdyby nie znajomość, znajomość czy to francuskiego, angielskiego, czy niemieckiego w konkretnym miejscu, to nikt nam inny nie pomoże.
Mhm.
To jest, to jest szansa.
I nie mamy się czego wstydzić, twierdzi pan?
Nie mamy się, nie mamy się czego wstydzić, ale, w, ale nie należy na tym postawać, tak?
Zawsze może być lepiej. <laughs> Mhm.
Poza...
O czym, o czym przekonywał nas podczas kolejnej językowej rozmowy w strefie stylu pan Marcin Bednarkiewicz. Serdecznie dziękuję. Pan Marcin z British Center.
Dziękuję również.
Reklama.
Kupuj mieszkanie.